Witam was, widzowie, w dzisiejszym odcinku z Crusader Kings trzy z naszej Litwy, którą chcemy zrobić wielką. I ostatni odcinek chyba wam się spodobał, z tego co pamiętam. W dzisiejszym odcinku naszykujemy się na parę wojen, na pewno nie, trzeba będzie go wyczyścić do końca, z nim chyba na wojnę o tereny, ale to musimy mieć y, ten tytuł, żeby zdobyć całe te królestwo, a nie, że tylko to. Y, więc to jeszcze trochę będzie. Z Prusakami na wojnę też kiedyś pójdziemy, ale nie teraz, bo nie jesteśmy naszykowani na to. Więc... Oni nie mają sojuszników? A, to jest jego wasal, no to się nie liczy. Więc wiecie co, widzowie? Y, dzisiaj skupimy się na tym królestwie oraz na zdobyciu tego. A to jest przez, przez nich. Więc wykorzystajmy to, że ma wojnę i zdobądźmy ten region. W szczególności, że ma wojnę tam i zaraz się rozpadnie, więc zacznijmy odcinek od wojny. Tak. Jeszcze zanim może zaczniemy, to tylko powiem, że zalajkujcie, skomentujcie, powiedzcie, co sądzicie. Zawsze się przydadzą takie informacje, żeby wiedzieć, co byście chcieli. A teraz rozpętajmy wojnę. Jak tam w ogóle z wojskiem? Zaraz, bo nie sprawdziłem jednej rzeczy. Mam nadzieję, że muzyka nie jest za głośno. W sensie, że jest odpowiednio tam... Odpowiednio jest. On mi chyba idzie splądrować. Zaraz tego wyczyśćmy. Teraz, bo ten splądruje to za dwadzieścia dwa dni, a to za siedem dni. Dobra. Wyczyśćmy ich. W sensie, no pozbądźmy się. Czemu się stresuje? Bo on jest z tym. A, cichy i... A, że podpisać sojusz musiał, dobra. Mm. Jemu wojny zaraz się skończą, co nie? Czy nie? O, ma większe siły. Dobra, trzeba wezwać sojusznika jakiegoś. Yy. Weźmy jego i poczekajmy sobie w tutaj.
Bo szanse są na razie małe. Mamy za mało ludzi. Musimy poczekać na wsparcie, które przyjdzie nam skąd? Nawet nie pamiętam, skąd mam sojusznika. A, jest tutaj. Dobra. O, Dorus, mój syn. Homoseksualny. O, ciekawie. <laughs> Dobra, trzeba znaleźć, on jest z którego rodu? On jest moim drugim starszym synem, tak? Nie. To jest pierwszy, drugi, on jest trzeci. A, no to... Jego to może nie na... Chociaż... Żeby rozwijał naszą dynastię, by się przydało. Ale możemy na przykład sojusze jakieś zawrzeć. Silne sojusze. A, nie ma nawet zbytnio. Hmm. Dobra, to poszukamy dla, dla niego z, jakim, z jakąś dobrą cechą. Może gigant. Przynajmniej będą te dzieci chyba silniejsze, tak? Pokolenie tam następne. O, mądra jakaś z Pomorza. Tak, tak. O, i idę ze wsparciem. Tutaj idziemy, to oblegać? Nie, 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 ja bym... Ja bym poszedł zniszczyć armię, chodź. Nie oblegać, tylko... Czy on dołączy do mnie, jak ja będę go atakował? O, nawet wygrywam bez. Zginął mój sojusznik. Kim on był? A, to był chyba wojskowy, co nie? Najprawdopodobniej. Oblegajmy to miejsce. Musimy w końcu jakoś coś zyskać w ogóle, żeby mieć... Mieć... Kurczę. Mieć coś, mieć coś na niego, żeby móc go zająć. Uhu. Czy on dołączy do wojny? Zawarli... Zawarli ten. Dobra, weźmy w razie czego Polskę jeszcze. Do pomocy. Bo obawiam się, że on dołączy do wojny, a wtedy to już nie dam sobie rady.
No, dołączyli. Dobra, to przejdźmy przez to i zdobądźmy stolicę. Aha, dobra, oni są... Choroba. Zarażeni są. Mm, plądrują coś mi. A, tutaj plądrują. Dobra, zniszczmy ich. Czyli kolejna jakaś specyficzna wojna to będzie, ale może się uda. Aha, co się dzieje? Izolujmy, tak. Um, Okej. Okay. Dobra, oni odbijają to, bo gdzieś dotarła choroba, chyba do tutaj jest. Bo teraz ta armia ich będzie roznosić choroby. Za ile to zdobędą? Za jedenaście. Wycofuję się. Okej. Okay. Weźmy sobie tutaj... To mam. Weźmy sobie... I idźmy tutaj. Kurczę, tylko tu jest zaraza potężna, to ten... Nie wiem, czy... Nie wiem, czy to ratować, czy nie. Oni sami się tu chyba powybijają jakoś, w sensie no... Choroba ich zabije. Kurczę, tylko... Próbuję to jakoś ograć, tylko żeby nie iść do miejsca, gdzie jest duża zaraza, bo wiecie, bo to może się skończyć niedobrze. Co to jest? Development albo... Nie, dobra, wydam te osiem, no to nie jest problem. Tutaj też. O, dostałem... Dostałem jakieś osiągnięcie. No bo dobra, trochę więcej stresu, później to z... weźmiemy. Dyplomata nam umarł, zniknął. Weźmy naszego syna. No i pokonany, i zdobyliśmy kogoś. I ktoś mi umarł. Ale zdobyliśmy więźniów. Ob... Pójdźmy oblegać ich stolicę. W ogóle oni zmienili ten. Mają teraz inny ten, nie herb. Znaczy no herb też, ale... Trzeba brać pieniądze póki są. Bo się przydadzą. No i to tyle.
Na mój ten. Dobra, już mi ludzie tutaj umierają. Na pewno nowego żołnierza oraz... A no właśnie, tu jest ten problem, że moja postać ma ten duży stres, będzie musiała zrobić przyjęcie, ale to później. Yy, za ile? Za jedenaście miesięcy, my to za sześć miesięcy zdobędziemy, okej. No tak, ja chcę... Aha, że tu wojna z kimś. O Poznań. A dobra, dacie radę. W ogóle mają podobne herby. Święto... Ej no? To nie jest jakaś ten? Rodzina to będzie? Nie wiem. Dobra. Dobra, i szybko trzeba obronić tereny. Sojusznik, wróg, wróg. A kto go atakuje? Ten. Kurczę. Mogę się przyłączyć, ale to będzie ten. Kurczę, to nie przyjdzie teraz ze wsparciem, co nie? Mm. Dobra, weźmy ich, złapmy przynajmniej. Zaraz, bo mam tutaj, ojeju, ile tutaj drzewek teraz mam. Dobra, to trzeba wziąć. E, tutaj jest... A, żona mu zmarła. A to jest najstarszy syn. On dla nas jest najbardziej znaczący, bo od niego on będzie dalej ród nasze... Kurczę, to trzeba mega mądrą wziąć, znaleźć. Nie ma. Jest trochę, trochę mądra, ale nie są... Yy... Gigant... Boże, nie no, menopauzę będzie miała, to nie, to jakąś młodą też. Dużo gigantek jest, w sensie, że... O jest, dobra. Niech będzie. A my tą armię tutaj ogarnijmy.
Mm. Kurczę, no trzeba to jakoś... O, tą wojnę przy... Serio Polska przegrała tą wojnę? Poznań zostanie stracony? O kurczę. Dobra, nie spodziewałem się takiego czegoś ze Śląsk. Dobra, ze Śląskiem będzie ciekawa wojna. Moi sojusznicy tutaj padają. Teraz. Dobra, trzeba to szybko naprawić, bo to będą naprawdę problemy z tym. Sto- stolica Estonii? Czemu dwie Estonie teraz są? A bo to jest ten sam... Nie, to nie jest ten sam... Ta sama rodzina. No dobra, a co wy straciliście? A, jeszcze, jeszcze nie stracili nic, ale co stracą w tej wojnie? Te tereny. Hmm. W końcu. Skończona wojna. Trochę niepotrzebna, bo teraz potraciłem sporo sojuszników. W sensie no tam problemy ze sojusznikami będą, ale... O taki mały skrawek ziemi, ale przynajmniej tytuł tam dostaliśmy. Yy, a ten skrawek ziemi dostanie... A, drugi syn. Będzie... No i pomóżmy tutaj coś naszym sojusznikom. Ile kosztuje tam? Dobra. I znowu dwie... I tutaj są dwie Estonie. Chyba w, w Polski, jak graliśmy Polską, to mieliśmy dwie Mołdawie, więc... Ciekawe. Będzie tutaj trzeba im pomóc w ogóle, ten... Polonii, Polonia. Będzie trzeba im pomóc, Polakom naszym. Bo nie wiem, czy tutaj jakoś tak wytrzymają. Dobra, pobudujmy, rozwińmy tę prowincję. Przynajmniej. A ja tutaj przepłynę, tam pomogę. Trzeba stolicę zdobyć na pewno, moim zdaniem. O co jest wojna? Ja ci jeszcze ten mnie atakuje, on ma cztery, trzy tysiące coś takiego, co nie? Tam było pokazane. Ja cię przecież... Ja tu przyszłem...
A może wezmę po prostu żołnierzy. Może będą jacyś. Kurczę, tylko że mi się kończy ten. To jest też problem. Że powoli się kończy... Dobra, niech on tu stacjonuje. Kurczę, nie, dobra, muszę wycofać, bo nie mogę stracić moich ziem. Chciałem pomóc, ale to trzeba się wycofać, trzeba sobie... Dobra, trzeba się wycofać stąd. No, Polacy już padają. Eee... No właśnie wiem, trzeba będzie to z... Trzeba szybko ich. Dobra. Daliśmy radę. Jo, dobra. Jeszcze jest do wybronienia. Tylko tam jest problem, bo tutaj chyba no, tracą tereny. Dobra, oblężenie. Zaraz, kolejna wojna z kim? Dobra, no muszę pomóc. Kraków atakuje po Polskę. Czy Polska Kraków? Kurczę. No, Pol Kraków Polskę. Znaczy, no... Stań, dobra, mniejsza, rozumiecie, o co mi chodzi przynajmniej. Dobra, dopadli tutaj naszych, ale my to... Z... Ja cię... Mogłem wyciszyć y, czat, bo teraz mi piszą na Telegramie. O! Pojmałem jego dziecko? No będzie mi teraz przychodzić, powie. Dobra. Wzi- włączyłbym ten czat, ale y, jest taka pewna rzecz, że jak go włączę, to będzie, że odczytana, wiecie. Ja na razie nie mogę, muszę później odpisać. O, pojmałem kogoś. Dobra. Tu jedno padło. Teraz trzeba pójść z tą całą armią. Kurczę, no chciałbym pomóc tu mojemu sojusznikowi, ale Polska też upadnie. Trzeba Polsce pomóc. Biegniemy z pomocą dla Polski. Ja ci jeszcze bunt. Gdzie? Gdzie jest bunt? A dobra, oni nawet nie mogą nic zdobyć.
To pójdź, przyjdźmy, pomóżmy Polsce. Mam nadzieję, że się w ogóle uda, że ten, obronimy ją. Jeszcze weźmy sobie perka nowego. Jak tam żołnierze mamy, kompania jest, wszystko ok. Dobra. Dobra, pojmaliśmy kogoś, pokonaliśmy, uwolniliśmy, chyba dostaliśmy większe tytuły, no i dobrze. Teraz trzeba szybko zająć się zdo- zdobyciem Krakowa. Tam przegrał nasz sojusznik jeden, ale przynajmniej Polskę nie pozwolimy, żeby Polska przegrała znowu. Tutaj nie dopuścimy do tego. Kurczę, załamanie. Dobra, no niech będzie już to, żeby tam... Cały czas te wojny, to jest ten problem. No i kolejna wojna. No muszę pomóc tutaj. Co się tam dzieje? A, że on, za siedem miesięcy kończy się ta kompania. Tutaj bunty, tam też bunty. Kurczę, problem z tymi wojnami będzie. Dobra, trzeba pójść pomóc Polsce. Dołącza... Ktoś tam dołącza. Dobra, weźmy ich, zaatakujmy. Dobra, może odbijmy po prostu. A tu jeszcze do... Nie no, rozbiory Polski jakieś, kurczę, tu się dzieją. Każdy podołączał. Nie ma sensu tego bronić chyba nawet. Nie uratujemy Polski. Trzeba się wycofać i po prostu zadbać o siebie. Trzeba poszukać innych sojuszników. Chociaż mogłoby to przejść, jakby się ten... A, no i, ale nie, kompania teraz znikła. E, pikinierzy są dobrze na górach. Dobra, nie wiem, czy to będzie dobry pomysł, ale po prostu zrekrutujmy kogoś i zobaczmy, czy możemy zrekrutować nową kompanię. Jakąś taką sporawą bym chciał. O, może ich. Ich bym wziął. Dobra, i niech oni tutaj przyjdą. Poczekamy. Tylko że oni odzyskają Kraków. Trzeba ich tu jeszcze pokonać. Nie, zdobędą, co nie? Zdobyli kolejne mie... Kurczę, no Polska pada. Tutaj, na naszych oczach.
Kurczę, no. Przynajmniej to się udało. Trzeba wrócić i pokonać teraz buntowników, ale... Akcept. Dobra. A tutaj też trzeba pomóc. Kurczę, no... <laughs> Te wojny to będzie problem. Jeszcze tu kolejna wojna, bo z nim będziemy walczyć. No jeszcze za-, zajdźmy tutaj. Za ile to spalą? Za, za tyle dni, a my przyjdziemy tam. Dobra, zdążymy. Trzeba w końcu to pokonać, bo inaczej... Dobra. A jak tytuł w ogóle? Mogę ten ty-, a, ten tytuł ma ten dzie-, ten typ. Hmm. Ma wojnę domową. Hmm, taka też rzecz. Ja cię, te wojny. dwadzieścia trzy minuty, cały czas wojna. Dobra. Zdobyliśmy jeden teren. Uratowaliśmy Polskę przed Krakowem, ale przed... O, tu jest Polska! Oho, czyli Polonia nie stała się Polską, tylko tutaj Śląsk zdobył taką władzę w Polsce, nie wiem jak to powiedzieć, no w sensie, że to Śląsk przejął inicjatywę stworzenia Polski, a nie Polonia. No cóż, czyli trzeba zmienić może sojusze. O, ale takie Opole zdobyć całe i je oddać Polonii. Bo możemy oddawać, co nie? Czy nie? Fajnie by było, jakby można było oddać mm, ziemię na przykład. A bo mój dziedzic będzie. Zaraz, kto będzie z... Y, ten, co nie? Kto to jest dla mnie? To jestem jego... To jest... Ja jestem dla niego dziadkiem. A, dobra. Ej, to w sumie to jest nasza krew, to trzeba... Nasz ród w tej Polonii, to może trzeba to ogarnąć jakoś z tą Polską. Tutaj Opole zdobyć czy coś. Więc no będzie co robić w następnych odcinkach, bo to na tyle w dzisiejszym odcinku, widzowie, no bo nie, no kiedyś trzeba zrobić ten, zobacz, następny odcinek to zajmiemy się sprawą Polski i dalszy, i zdobyciem Kuronia, więc no, to na tyle w dzisiejszym odcinku. Tu macie mój kanał, tu moje poprzednie odcinki. A ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć!